Monika Włodarczyk, witam Państwa, zapraszam na Czas dla Wrocławia. Dzisiaj moimi gośćmi w studiu są panie Grażyna Kulbaka, dyrektor finansowy MPK, i pani Renata Popławska, rzecznik pasażerów MPK. Witam serdecznie panie. Raporty, które są przygotowywane po Euro, pokazują, że 70% kibiców i turystów, którzy odwiedzili Wrocław i korzystali z komunikacji miejskiej, są z niej zadowoleni. Z jakości połączeń, z jakości taboru. Czy to dobry wynik, te 70% zadowolonych?
My jesteśmy bardzo zadowoleni. Bardzo się przygotowywaliśmy pilnie do tego trudnego zadania. Było to rzeczywiście przedsięwzięcie na miarę <laughs> wielu, wielu lat. Od dawna takiego przedsięwzięcia nie było. Przy czym to, że stadion jakby wcześniej był gotowy i odbywały się na nim mecze Śląska, mogliśmy przećwiczyć. Także rzeczywiście tutaj przygotowaliśmy się.
Czyli ten transport kibiców z centrum miasta na stadion.
Tak. To było dla nas jakby logistycznie musieliśmy się do tego przygotować i te wcześniejsze imprezy na stadionie pozwoliły nam na te dobre przygotowania.
I teraz 70% turystów, czyli tych, którzy korzystali z komunikacji miejskiej, jest zadowolonych z jakości taboru i z połączeń. To też pewien wysiłek logistyczny. Jakość taboru, która wśród wielu wrocławian pewnie do tej pory budziła wiele zastrzeżeń, ale Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne poczyniło wiele starań, żeby ta jakość taboru została na euro zdecydowanie poprawiona.
Tak, no przede wszystkim trzeba pamiętać, że cały projekt przygotowania się naszego miasta do tych mistrzostw europejskich polegały na tym, że między innymi zainwestowało miasto i MPK w nowe środki transportowe. Przecież mamy nowe linie, tak zwane plusy, nowe tramwaje, nowe linie prowadzące na Kozanów i na sam stadion. I to spowodowało, że w naszym mieście pojawił się nowy transport, nowoczesny. Skody 19T. No wcześniej też jeździły Skody, ale jednokierunkowe, w tej chwili dwukierunkowe. Także to jakby pierwszy punkt przygotowań, czyli odnowienie taboru, nowoczesny tabor. Natomiast dodatkowo przygotowywaliśmy się w ten sposób, że staraliśmy się nasz tabor dotychczasowy w jakiś sposób zrewitalizować, jak my to mówimy, czyli odświeżyć. My naprawdę włożyliśmy bardzo dużo pracy w to, żeby ten tabor w miarę schludnie, porządnie, czysto wyglądał.
To sporo pracy, rozumiem, to sporo pracy, sporo kosztów, ale także sporo wysiłku, żeby właśnie jakość taboru satysfakcjonowała kibiców, turystów.
Wandalizm w tramwajach, czyli porysowane krzesełka, porysowane foteliki, zniszczona tapicerka, zniszczone szyby, to poważny problem nie tylko Wrocławia, ale wielu innych dużych miast.
No tak, rzeczywiście to jest problem wszystkich, bo nie tylko graficiarze niszczą tabor, ale również widzimy, że na nowych osiedlach, tam gdzie pomalowane budynki nowe, tam też są te straty. I powiem w ten sposób, że zniszczenia są o tyle dolegliwe, że tego nie da się zmyć, to po prostu trzeba fizycznie usunąć. Co oznacza, że jeżeli ktoś porysuje szybę w tramwaju, to my musimy fizycznie tą szybę wymienić. Nie da się umyć tylko tej szyby. To są specjalistyczne szyby, to są szyby profilowane, więc to są bardzo drogie szyby. Czyli wymiana tych szyb poniosła za sobą olbrzymie koszty. My wymieniliśmy ponad 2,5 tysiąca szyb w naszych pojazdach. Więc to powinno, i to już widać, że ten tabor troszeczkę inaczej wygląda. Poza tym usuwaliśmy graffiti wewnątrz pojazdów, też szczególnie drugie wagony czy końcówki wagonu są najbardziej narażone na tego typu działania. I tu również musieliśmy dokonać naprawdę olbrzymiego wysiłku, tu już pracy fizycznej, wręcz czyszczenia szlifierkami, malowania, no i różnych innych metod, żeby przywrócić stan no, taki, jak powinien być. Poza tym graffiti na taborze to również wymagało lakierowania tego taboru. Także i dużo środków finansowych zaangażowaliśmy, no i przede wszystkim dużo pracy.
A jakie zniszczenia powstały po euro?
Powiem szczerze, że żadne. Naprawdę jesteśmy tutaj pod wrażeniem kibiców, bo przed wielu laty bywało tak, że po imprezach stadionowych, jeszcze na starym stadionie, tak, ten tabor wracał zniszczony, bardzo zniszczony, a teraz nic, naprawdę.
W dużych, masowych imprezach? Bo kibice są specyficznymi pasażerami. Wydawałoby się, że rzeczywiście do tych zniszczeń mogłoby dojść, bądź ewentualnie mogłoby być jakieś szkody wyrządzone specjalnie, niespecjalnie. Tymczasem okazuje się, że rzesza kibiców, która rzeczywiście korzystała z komunikacji, nie pozostawiła żadnych negatywnych skutków, tak?
No nie, powiem, ci kibice przyjechali rzeczywiście po to, żeby bawić się, kibicować, a nie żeby niszczyć.
Kibicować.
Także to była inna rzesza, inna grupa kibiców.
Czyli to też troszkę smutny wniosek z tego płynie, że sami wrocławianie niszczą publiczne mienie.
Tak. Tak, my podjęliśmy w tej chwili taki program. Chcemy utrzymać to, żeby nasz tabor no, nie był zniszczony przez graffiti. Także mamy przygotowane różne działania. Będziemy w tej chwili wprowadzać te działania wspólnie z policją, ale nie tylko, również we własnym zakresie. Po pierwsze, będziemy na bieżąco usuwać graffiti. Mimo że jest to duży koszt i duży wysiłek z naszej strony, jednak chcemy, żeby wrocławianie docenili to, że tabor jest w miarę schludny, czysty, więc jak wchodzę do schludnego pomieszczenia, to też się tak zachowuję, żeby nie śmiecić. Po drugie, będziemy chcieli wewnątrz taboru pokazać, jak wyglądał ten tabor wcześniej, czyli z tymi zniszczeniami graffiti, jak wygląda teraz. I te zdjęcia mają pokazywać, a jak wygląda w danej chwili, czy dalej ten tabor jest taki czysty, czy może już znowu niedopilnowane i graffiti, zniszczone szyby, czy zniszczone powłoki lakiernicze. Będziemy zwracali się do wrocławian, do podróżnych, żeby reagowali na takie sytuacje, ponieważ wielokrotnie jest tak, że no po prostu to młodzież niszczy, a nikt nie reaguje. Także pomóc ma nam w tym monitoring, który instalujemy.
No właśnie, czy jesteście Państwo w stanie w jakiś sposób przerzucić tę odpowiedzialność na tych, którzy rzeczywiście tych zniszczeń dokonują? Czy jest tak, że wszyscy płatnicy, podatnicy muszą de facto łożyć na to, by rzeczywiście mienie publiczne było w przyzwoitej jakości i żeby ta jakość została utrzymana choćby po euro? Czy faktycznie ci, którzy są winni, czy jest system bądź jakieś sposoby na to, żeby wychwycić tych, którzy tę odpowiedzialność powinni ponieść?
My w tej chwili realizujemy projekt unijny, który ma zapewnić bezpieczeństwo w pojazdach. Instalujemy ponad 2,5 tysiąca kamer w naszych i w tramwajach, i w autobusach. I to nam na pewno pozwoli na ograniczenie tego zachowania takiego nagannego. Zresztą mamy już przykład, że w jednym z pojazdów udało nam się właśnie dzięki nagraniu wychwycić osobę, która niszczyła pojazd, no i zgłosiliśmy to na policję i wspólnie z policją ta osoba została zatrzymana i oczywiście poniesie konsekwencje. Przykro powiedzieć, ale generalnie takich sytuacji dokonują młodzi ludzie. Więc oni jakby traktują to jako zabawę, a później rodzice będą mieli przykrą niespodziankę, kiedy będą musieli pokryć pełne koszty usunięcia graffiti.
Mówiła też Pani o tym, że odwołujecie się Państwo do takiej odpowiedzialności społecznej, czyli jeżeli ktoś widzi, że inna osoba dokonuje takiego aktu wandalizmu, to żeby reagować, zgłaszać gdzieś, zgłaszać na policję, zgłaszać motorniczemu, czy w jakiś inny sposób?
Bardzo byśmy chcieli, żeby pasażerowie takie sytuacje zgłaszali motorniczemu, bo on jest jakby gospodarzem pojazdu, on Takie sytuacje zgłasza natychmiast naszym dyspozytorom, naszej centrali ruchu, także tam policja wtedy szybko dotrze. Problemem są te drugie wagony, kiedy no nie ma tego motorniczego i tam są największe zniszczenia. I stąd te nasze wspólne działania z policją, które chcemy podjąć, także w najbliższym czasie w tych drugich pojazdach pojawi się troszeczkę Straży Miejskiej, trochę policji, po to, żeby no, zapewnić takie poczucie bezpieczeństwa, poczucie komfortu tym, którzy wsiadają i chcą spokojnie i w pewnym komforcie dojechać, a nie być narażonym na to, że no, za przeproszeniem grupa chuliganów po prostu niszczy tabor i strach podejść i im zwrócić uwagę.
Ale mówiła Pani też o tych akcjach, które dotyczą takiej zmiany mentalności, które odwołują się, czy mają się odwołać do tego, żebyśmy my wszyscy wspólnie, użytkownicy komunikacji miejskiej, szanowali dobro wspólne czy dobro publiczne, czyli no w tym przypadku komunikacji, z której korzystamy. Czy będą takie akcje, które mają uświadomić no, choćby tej młodzieży, że rzeczywiście wandalizm to nie do końca jest to, o co chodzi?
Tak, tak jak powiedziałam, planujemy cały taki cykl akcji. To, że my ponieśliśmy tak duży wysiłek, no nie tylko finansowy, w usunięciu graffiti na euro. Chcemy utrzymać ten tabor, w związku z tym będziemy prowadzili różne akcje poprzez nasze biuro promocji. Planujemy takie spotkania z młodzieżą, z policją wspólnie. Także tutaj mamy nadzieję, że no, w wyniku prowadzonych tych akcji i promocyjnych, i tej naszej stałej kontroli, i temu, że my usuwamy na bieżąco zanieczyszczenia, że w końcu wszyscy będziemy mogli cieszyć się jazdą czystym taborem.
Dobrze, to taki dobry moment, by wywołać tych niezadowolonych. Jest z nami rzecznik pasażerów MPK. Od 1 czerwca funkcja została powołana w przedsiębiorstwie.
Jeszcze raz witam Państwa.
Od kilku tygodni pracuje Pani już bezpośrednio z pasażerami. Jakie zadania należą do rzecznika pasażerów?
No właśnie te, o których Pani wspomniała. Pomóc pasażerowi przejść przez tą taką machinę biurokracji w przedsiębiorstwie. To nie jest nic strasznego, to się tylko tak strasznie ludziom kojarzy, że to MPK jest takie skostniałe, takie niedobre, takie patrzące, chcące temu pasażerowi zrobić na złość. To nie jest tak.
No tak, ale zbliża się lato, duszne tramwaje, kierowca źle jedzie, zbyt mocno hamuje, kontroler biletów nie jest uprzejmy bądź niesłusznie się ma jakieś pretensje, że nie mamy biletu.
To jest... No nie wszystkie, no właśnie.
Jakie sprawy trafiają do Pani, jakie sprawy powinny trafić, jakie sprawy mogą do Pani trafić?
Do mnie bezpośrednio powinny trafiać już sprawy trudne, czyli tutaj, gdzie pasażer ma naprawdę problem z załatwieniem swojej sprawy. Czyli zgłosił 2, 3 skargi na opóźniający się autobus czy tramwaj.
W tym samym miejscu, dzień po dniu, sprawa przez 3 tygodnie nie uległa poprawie. W związku z czym to jest ta instytucja zdecydowanie tak.
Czyli notoryczne spóźnianie się autobusów i tramwajów. To jest pierwsza sprawa. Z czym jeszcze można się do pani zwrócić?
To jest niepoprawne zachowanie podczas kontroli osoby, która dokonywała tej kontroli. To są rzeczy na przykład odszkodowawcze, kiedy mamy problem z uzyskaniem odszkodowania za rzecz czy wypadek, który zdarzył się w środku komunikacji miejskiej i odszkodowanie nie zostało przyjęte, czy podanie zostało odrzucone, wtedy istnieje możliwość ponownego przypatrzenia się, czy sprawdzenia, czy te wszystkie formalności, które powinny być zgodnie z prawem wykonane, były wykonane słusznie, czy decyzja podjęta w sprawie jest decyzją prawidłowo podjętą, czy nie ma żadnej wątpliwości.
Nie boi się pani, że będzie pani zasypana lawiną listów, lawiną skarg, lawiną wniosków tej całej rzeszy niezadowolonych pasażerów komunikacji miejskiej?
Istnieje taka obawa, ale oprócz mnie MPK prowadzi biuro obsługi pasażera. Te wszystkie sprawy takie, nazwijmy to pierwszy kontakt pasażera z MPK, tego niezadowolonego, dalej będzie na poziomie właśnie biura obsługi pasażera.
Czyli jest pani taką przysłowiową drugą instancją, tak?
Czyli tak, to jest coś takiego jak ta druga instancja, drugi krok w kontaktach z MPK.
Mhm. No tak, a proszę mi powiedzieć, no właśnie, czy też nie ma takiej obawy, że pojawią się lawinowo te problemy i czy w końcu zależy państwu na tym, żeby te problemy mieć u siebie i mieć je zweryfikowane?
I mam nadzieję, że to... No właśnie po to jesteśmy. Na tym nam właśnie zależy, żeby te problemy były załatwione, żebyśmy mieli pewność, że wszystko po naszej stronie jest zrobione prawidłowo, że pasażer czuje się, że jego sprawa jest ważna i będzie załatwiona.
Mhm. Od 1 czerwca funkcjonuje Rzecznik Pasażerów MPK. Jakie do tej pory najważniejsze sprawy udało się właśnie dzięki tej funkcji załatwić?
To znaczy załatwić to jeszcze trudno określić załatwić. Jak pani wspomniała, funkcję rozpatrzyć też.
Rozpatrzyć.
No, jedna skarga wpłynęła do nas imiennie, znaczy do mnie imiennie, czyli zaadresowana już na rzecznika pasażera i jest to sprawa odszkodowawcza, którą będziemy rozpatrywać. Pozostałe sprawy są sprawami też podobnej treści, czyli odwołanie, kolejne odwołanie od niesłusznie wystawionego wezwania, problem i leżący po tej stronie problem z rozpatrzeniem tego wezwania. Czyli trzeba będzie ponownie zbadać sprawę, przypatrzyć wszystkie dokumenty, zasięgnąć opinii czasem biura prawnego, czasem innych instytucji, które pozwolą na zweryfikowanie tej decyzji i popatrzenie, czy rzeczywiście tak.
Jednym słowem, frontem do klienta.
Ja występuję w imieniu pasażera wewnątrz firmy.
Mając dostęp, tak, no tak, no, pracownik, co prawda MPK powołało takie stanowisko, ale również MPK podeszło do tego, że no w końcu gmina Wrocław zamawia u nas usługi, państwo jako gmina Wrocław płacicie nam za wykonaną usługi, w związku z czym tak naprawdę to jest niewielki koszt, który poniesie MPK, czy ponosi MPK, związany z obsługą tego pasażera, czyli z docenieniem tego pasażera, który chce korzystać z naszych usług.
Trudna rola, jako pracownik firmy ma Pani trudną rolę. Króciutko na koniec, formalnie, w jakiej formie przyjmuje Pani te wnioski? Czy to mają być tylko i wyłącznie formy pisemne, mailowe, czy listowe, czy osobiście?
W każdej formie.
W każdej formie.
Do mnie można się zgłosić w każdej formie, mailowo, listownie, osobiście, telefonicznie. Jestem do Państwa dyspozycji od poniedziałku do piątku.
Dobrze, szanowne Panie, ja dziękuję serdecznie za przyjście do studia. Państwu dziękuję za uwagę. Kolejny program za tydzień. Do zobaczenia.